Cześć, jestem Piotrek z działu sprzedaży w firmie Mobi. Witam Was w kolejnym odcinku Wiem czym jeżdżę. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić hulajnogę Techlife X7 Lite. Techlife X7 Lite jest to dostosowana do obowiązujących przepisów prawnych hulajnoga X7. Zastosowaliśmy tutaj pojedynczy 1000W silnik. Moc szczytowa tego silnika wynosi aż 1600 W. Stąd dynamika jazdy jest zachowana na bardzo dobrym poziomie. Nie ma tutaj problemów z podjazdami pod nawet większe wzniesienia. Prędkość maksymalna hulajnogi wynosi około 50 km na godzinę. Bateria, jaka znajduje się na pokładzie hulajnogi Techlife X7 Lite, jest do pojemności 18,2 Ah o 52V konstrukcji. Pozwala to na przejechanie około 60 km, natomiast tak jak w pozostałych hulajnogach jest to uzależnione od warunków pogodowych, terenu, po jakim się poruszamy oraz czy występują jakieś wzniesienia. Najlepsze rezultaty, jeżeli chodzi o zasięg, osiągniemy przy jeździe po płaskim terenie, bez gwałtownego przyspieszania oraz hamowania. Ze względu na wielkość kół zastosowanych w modelu X7 Lite wymiary są bardzo podobne jak w poprzednio omawianym modelu X8. Długość hulajnogi wynosi 134 cm, szerokość deka natomiast to 23 cm, szerokość samej kierownicy wynosi 61 cm. Niestety w tym modelu nie mamy możliwości składania kierownicy, natomiast waga hulajnogi wynosi 30 kg. Tak jak wszystkie nasze hulajnogi, Techlife X7 Lite jest zgodny ze standardem IP44. Oznacza to, że jest odporny na zachlapania wody, natomiast nie jest hulajnogą wodoodporną. Stąd rekomendujemy nie poruszać się w trakcie deszczu bądź bardzo wilgotnych warunkach. Niestety efekty zalania będą widoczne dopiero po kilku dniach. Mechanizm składa się z obejmy umieszczonej w dole kierownicy, zabezpieczonej dodatkowymi dwoma śrubami. Aby złożyć kolumnę, w pierwszej kolejności należy poluzować dwie śruby, odkręcając je naprzemiennie. Następnie po odkręceniu śrub należy unieść obejmę, wtedy możemy złożyć kolumnę kierownicy. Podczas dokręcania śrub należy zrobić to z odpowiednią siłą. Za oświetlenie hulajnogi X7 Lite odpowiedzialne są 4 LEDy. Dwa znajdują się w dolnej części deka z przodu o barwie białej, natomiast dwa znajdują się z tyłu o barwie czerwonej, służą jako światła stopu. Natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby rozbudować oświetlenie o dodatkową lampkę, którą możemy zamocować na kierownicy. Podobnie jak w modelu Techlife X8 mamy tutaj zawieszenie oparte o system wahaczowy. Dodatkowo mamy możliwość regulacji twardości zawieszenia zależnie od naszych preferencji czy wagi. Regulacja pracy zawieszenia polega na dokręceniu śruby, wtedy zawieszenie będzie bardziej twarde, natomiast możemy sobie tą śrubę poluzować, wtedy będzie ono pracowało w bardziej komfortowy sposób. Kierownica w modelu X7 Lite mierzy 61 cm szerokości, jest ona dodatkowo wygięta lekko do tyłu, aby poprawić komfort. Dodatkowo na wyposażeniu znajdują się gripy, które oferują podparcie pod nasze nadgarstki. Poprawia to komfort, zwłaszcza przy jeździe na nierównym terenie. Ponadto na kierownicy znajduje się stacyjka, ponad którą umiejscowiony jest woltomierz, dzięki któremu w łatwy sposób sprawdzimy aktualne napięcie na akumulatorze.
Na wyposażeniu hulajnogi znajdują się mechaniczne hamulce tarczowe. Duże tarcze o średnicy 140 mm zapewniają odpowiednią siłę hamowania niezbędną do zatrzymania się z dużych prędkości. Dodatkowo macie tutaj możliwość zupgrade'owania tych hamulców do wersji hydraulicznej, tak jak ma to miejsce w modelu X8. Dek jest wystarczająco szeroki, mierzy 23 cm, stąd nie ma problemu, aby w wygodny sposób ustawić się na hulajnodze. Dodatkowo z tyłu deka znajdziecie podparcie dla stopy. W połączeniu z szeroką kierownicą tworzy to bardzo wygodną hulajnogę zarówno do miasta, jak i w teren. Hulajnoga wyposażona jest w 10-calowe koła w systemie dętkowym. W standardowym wyposażeniu znajdziecie opony szosowe, natomiast nic nie stoi na przeszkodzie, aby wymienić je na szosowo-terenowe bądź terenowe. System dętkowy zapewnia znacznie większy komfort jazdy w porównaniu do opon pełnych. Dodatkowo daje dostęp do różnego rodzaju opon przeznaczonych na różne warunki. Wszystkie nasze hulajnogi objęte są dwuletnią gwarancją obejmującą elektronikę oraz mechanikę. Natomiast akumulator objęty jest 12-miesięczną gwarancją. Techlife X7 LITE jest przeznaczona dla osób szukających sprzętu zarówno do jazdy w mieście, jak i w terenie. Dzięki dużym 10-calowym kołom jazda w terenie nie będzie stanowiła żadnego problemu. Dodatkowo większe koła zapewniają większy komfort jazdy przy dużych prędkościach. Kolejnym atutem jest duży udźwig hulajnogi, wynosi on aż 120 kg. Dzięki za oglądanie dzisiejszego materiału. Zachęcam do komentowania, lajkowania i subskrypcji naszego kanału. Także do następnego, hej!